With a dildo dildo on his head.
Widziałeś?
O kurde!
Nawet usłyszałem to, wyłącz sobie to, wyłącz sobie to od razu.
Przecież ja tego nie miałem od 5 lat. Nie słyszałem tego.
No to wejdź w ustawienia i se tam przełącz, żeby ci nie żeby cię nie.
A co to w ogóle jest?
No tam klawisze trwałe, no.
No, spoko. Zajebiście.
Dobra, wyłączyłeś se to?
Tak.
Dobrze. <laughs> Wiem, że nie wyłączyłeś, gnoju. <laughs> Ale będziesz musiał to zrobić i tak.
Jakie
O. <laughs> Widzisz, to wszystko twoja wina klawiszy trwałych.
piso.
<laughs> To wszystko twoja wina i twoich klawiszy.
Jakaś kurwa pipełtka już, chodź tu się.
<laughs> Kiedy ja słyszałem cię przeklinającego, to ja nie wiem.
Bo mnie denerwujesz.
<laughs> Ja pierdzielę.